Dobra, spróbujemy przejść na drugą stronę. Będzie to małe wyzwanie, chociaż dzisiaj i tak nie jest źle. No nic, trzeba poszukać jakiejś dziury. Tutaj jest tak, że chodzi się po lewej stronie. Czyli nie tak jak... O, jest dziura, jest dziura, jest dziura. Dobra, przechodzimy. Po drugiej stronie jest też w miarę ok. Dobra. Tutaj się idzie jakby zgodnie z ruchem samochodów. Rondo w Indore. Ronda to są bardzo ciekawe miejsca. W tym momencie nie ma za bardzo ruchu jeszcze, ale jeśli ruch jest, to ogólnie jeżdżą tutaj na centymetry i jeden przejeżdża drugiemu tuż obok nosa.
Zjedź z ronda.
Nie ma żadnego tutaj porządku. Jest sygnał dźwiękowy. Jak ktoś trąbi, to po prostu to jedzie. O, tutaj pan chce być pokazany. Proszę bardzo, pokażemy pana. Ogólnie tak się tutaj jeździ. O, tutaj pierwszy wjedzie na rondo. Ten jedzie po prostu dalej. Jest bardzo mały ruch w tym momencie, także aż tak bardzo tego nie widać. Może nagram jeszcze kolejny film innym razem, kiedy będzie znacznie większy ruch. Bo to jest bardzo ciekawe, co się wtedy tutaj po prostu dzieje.